Witajcie, przepraszam, że wstęp na włączonym silniku, ale dzisiaj jest strasznie gorąco. Ale nie o tym, jak wiadomo, Tesla ma swój Model 3, ale BMW miało go już wcześniej. No kurczę, BMW F34, czyli trójka Gran Turismo. Właściwie jest to BMW 320d GT, rocznik 2018. Jest to taka napompowana trójka w nadwoziu liftback. Auto jak na ten segment jest dość duże, ma 4,8 metra długości. BMW trójka 4,8 metra, nawet lekko ponad. Jako że to jest rocznik 18, pod maską mamy tutaj już jednostkę B47, nie N47. Generuje ona 190 koni mechanicznych oraz 400 Nm. Mamy tu napęd na tył oraz automatyczną 8-stopniową skrzynię biegów. Powiem Wam, skrzynię mamy tutaj bardzo dobrą i w porównaniu do N47, B47 pracuje tak bardziej miękko. Po prostu nowsza generacja dwulitrowego dieselka. Taki samochód w tej konfiguracji waży ponad 1700 kg, ale mimo wszystko jest bardzo oszczędny, jeśli chodzi o osiągi. No producent deklaruje 7,8 sekundy do setki, a prędkość maksymalna 226 km na godzinę. No kurczę, dynamiczne i bardzo obszerne daily. No zobaczcie, ja mam 2 metry wzrostu, a ile ja jeszcze tutaj mam miejsca? Proszę bardzo. Ogólnie trójka Gran Turismo wygląda troszeczkę inaczej niż normalna trójka. No jest zdecydowanie dłuższa, wyższa, no i ten tył inny. No kurczę, są gusta i guściki, ale w tym przypadku mamy takiego liftbacka. Zobaczcie, jaki mamy tutaj długi zwis z tyłu. W ogóle taka sprawa, jeśli chodzi o ten tył. Proszę bardzo. Mamy do czynienia z egzemplarzem raczej takim normalnie skonfigurowanym, ale mimo wszystko w trójka GT mamy tutaj, proszę, wysuwany spoiler z tyłu, emblemat GT 320d. Możecie mówić co chcecie, ale trójka GT jest naprawdę bardzo obszernym samochodem, zaskakująco. W ogóle zobaczcie, bagażnik. Klapa otwierana jest tu elektrycznie i spójrzcie na tą przestrzeń bagażową. Naprawdę jest tutaj bardzo duży bagażnik, dostęp do niego też jest rewelacyjny. Ok, zamykamy. W ogóle będziemy jechać na 17-calowych kołach, 225 na 55 rozmiar. Mniejsza felga, większy komfort, no na tych kołach też na pewno większy V-max niż byśmy tutaj mieli na przykład 19. Zajrzyjmy do tyłu, oczywiście taka trójka jest bez ramek tutaj. I zobaczcie, BMW trójka, ja mam tutaj fotel wyregulowany pod siebie, nawet mógłbym go troszeczkę podnieść, bo siedzę bardzo nisko, ale jest tak po prostu wyregulowany niekorzystnie jak dla pasażerów z tyłu. Zobaczcie, Ja tutaj w ogóle z tyłu nie mam żadnego problemu z miejscem, czy to na głowę, czy to na nogi. Ewentualnie oparcie tylnej kanapy mogłoby być troszeczkę bardziej pochylone, jest trochę pionowo. Ale kurczę, BMW trójka i coś takiego to jest mega duży atut tego samochodu. A tak generalnie środek wygląda no jak w normalnej trójce. Deska rozdzielcza i tak dalej. Jak tutaj się otwierają drzwi i zamykają? Naprawdę bardzo ładnie i sprawiedliwie, bez zastrzeżeń. W ogóle całe boczki drzwiowe są tutaj miękkie, czy to na dole, czy to u góry, wszędzie. No tutaj jest jedynie twardo, ale to normalne. Kierownica jest tutaj normalna, podstawowa. Jest ona o dziwo, to jest zaskakujące jak na auta marki BMW. Ma dość cienki wieniec po prostu, ale auto i tak się fajnie prowadzi. Jak już trzymamy kierownicę, to fajne są odczucia. Normalne fotele. Auto jest skonfigurowane raczej w ciemnych barwach. Proszę. Zobaczcie, w tym BMW no nawet... O! Nawet powinienem się tutaj troszeczkę podnieść i wtedy mi się tak siedzi tutaj w sam raz. A miejsca z tyłu jest wtedy jeszcze więcej. Mamy tutaj tryby jazdy. Eco Pro, Comfort, Sport. Oczywiście będziemy jechać na sporcie. Jeśli chodzi o zużycie paliwa tego samochodu, właściciel testował. No to tak, przy 90 bez klimatyzacji na tempomacie pali on 3,9 litra. Przy stówce i z klimatyzacją 4,1, a przy 140 z klimatyzacją 5,9. Pięknie. No dobra, myślę, że to by było na tyle na wycieczkę za granicę. Czas ruszać. Ok, to palimy maszynę, Raceboxa również. No i normalny dźwięk czterocylindrowego dieselka. Auto jest rozgrzane, płyn chłodniczy jak i oliwa. Ok. Damy sobie tutaj wskaźniki sportowe. No i dobra, joysticzek D. Damy sobie, o, dzień dobry. Pozdrawiamy tutaj obsługę. Zawsze mnie tutaj panowie poznają. Dobra, na razie sobie, albo dobra, od razu na sporcie pociśniemy. No i można jechać. A, jeszcze zużycie paliwa przecież. Ja pierniczę, to bym zapomniał. Okej. No i dobra, co tutaj dzieje się na przejściu granicznym w Kołbaskowie? Busy, głównie jak zawsze busy. Panowie zapiekane wsuwają jeszcze przed próbą. Nie ma u mnie tak jakoś prób busów. A taką międzynarodówką chętnie bym się wybrał. Jeśli macie tutaj ze Szczecina jakąś międzynarodówkę, którą można skoczyć na próbę autostradową, jest dość dynamiczna. Zapraszam. Ok, to startujemy. Skrzynię damy sobie na DS.
No, tego dieselka nawet nie trzeba nie wiadomo jak kręcić, bo już i tak od dołu on się w miarę żwawo odpycha. No dwulitrowy diesel, no pamiętajmy, że takie BM-ki F34 występowały nawet w wersji 335D. Nie wiem, czy 335i też, ale chyba tak. Dobra, tutaj akurat ograniczenie, więc w sumie nawet bez sensu piłuję samochód w trybie D. Damy sobie tryb Eco Pro. Na spokojnie. Jest tutaj wtedy system start-stop aktywny, żeglowanie skrzyni biegów. Proszę bardzo. Se auto żegluje. Jak tam wiatr na przejściu granicznym w Kołbaskowie, który mijamy. Taki kurczę, trochę w plecy, bardziej z boku. No ale to nic. Damy radę. To tryb sport, tryb S skrzyni biegów. Zaraz będziemy sobie mogli tutaj, pozdrawiamy Cole, zaraz będziemy sobie mogli tutaj 100-200 sprawdzić, mam nadzieję. No i dobra, myślę, że możemy deptać. Niemiecka strona, odcinek bez ograniczeń prędkości. Auto jest w 100% seryjne. No, paczka 8, paczka 9, zaraz dwie stóweczki. 23,88, ale tutaj było minus 2,3% spad. Także później sobie troszeczkę, znaczy jeszcze bardziej zmierzymy. W ogóle ta BMK mam nadzieję, że pójdzie więcej niż 226 km na godzinę. Tak coś mi się wydaje, no bo zobaczcie. Tutaj naprawdę ostry, luźny Ryszard. 220 już według GPS-a, 226 wpisane, a teraz nawet tak aż super do dechy nie cisnąłem. Średnie zużycie paliwa? 13 litrów! Ładny wynik. No, auto na trasę. Tankujemy 5 minut, na strzała ciśniemy 1200 km. No i hamujemy, bo wyprzedzanko. Dziwię się osobom, jak czasami piszecie, znaczy niektórzy piszą, że po prostu na trasę jadą i non stop 180-200.
Nawet w Niemczech nie jest to zbytnio realne. Ciągle przecież mamy ruch i dzielimy się drogą z innymi użytkownikami. Okej, ja sobie zresetowałem tutaj już Raceboxa. Może zaraz jeszcze raz pociśniemy 100-200. Powiem wam, N47 byłoby tutaj troszeczkę słychać. Taki charakterystyczny pomruk dieselka. Tutaj jest dość cicho. I to teraz jedziemy w trybie D, w trybie S na siódmym biegu. Tutaj ósmy bieg przecież możemy sobie wrzucić, na przykład tryb komfort. No, momencik, musimy hamować. Ale wiecie co, zahamowaliśmy, to może sprawdzimy sobie obroty. Ósmy bieg, 140. To mamy tutaj no, równe 2000 obrotów, nawet bez jedynki z przodu. 160. No, Passat B5 zjedzie. Nie, nie zjedzie. Chociażby mógłbyśmy go dziabnęli, ale nie. No i coś czuję, że utrzyma się on tutaj dość długo. Tak mi się wydaje. I miałem bardzo dobre przeczucie. W każdym razie 160 km na godzinę, 2280. Dobra, i wystarczy prędkości obrotowych. No długa skrzynia biegów, fajna. Można tutaj cisnąć szybsze trasy. Kurczę, 100-200 chyba zmierzymy sobie w drugą stronę, coś tak mi się wydaje. W ogóle w jakim ja tutaj trybie jadę? Dobra. Tryb Sport S. Nie, tutaj 100-200 nie zmierzymy, bo tutaj parę osób nas wyprzedzi, jak zwolnimy do stówki. No i kurczę, będziemy potem się denerwować. 200 km na godzinę, niesamowity luźny Ryszard. Bardzo fajne wygłuszenie. W ogóle kurczę, jaki rodzinny samochód. Taka trójeczka GT. Duża. Fajnie się tym jeździ. Ekonomiczna. W miarę dynamiczna. Na co dzień, na trasy? Nawet nie na trasy. Do wszystkiego. Nawet ma tutaj wyższy prześwit, widziałem ten samochód względem normalnej F30 czy tam 31. Dobra, tutaj powoli tak się będziemy napędzać. Bo przed nami odcinek specjalny zaraz. Shit działa? Działa.
A, temperatura oleju. Twardo, wskazówka stoi pionowo. Dobra, tutaj nie cisnę do dechy, bez sensu, za wiele nie przyspieszymy, a po co tutaj męczyć? No dobra, ale tutaj już wypada. Kurczę pieczony, niemożliwe, że 226 km na godzinę. V-max. Niemożliwe. 230 według już GPS-u. 231. I musimy hamować, bo autobus i dopiero przed nami będzie z górki. I ponownie tam Passat B5 i Toyotka hybrydowa. Ja pierń. No 232 km na godzinę według GPS-u. Jeszcze w drugą stronę też spróbujemy. No i musimy zmierzyć przez 100-200 fachowo. Drugi zjazd za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmyln. Ole, tutaj, co tutaj się dzieje? Może jakąś trybunkę dla widzów stawiają. Podobno tam dalej już zrobili bez ograniczeń. Kiedyś było 120, a teraz jest bez ograniczeń. Także super trybuna by była, jakby tutaj akurat wszyscy jakimiś tam, no nie wiem, Renault Twingo czy też Mercedesami AMG po prostu cisnęli. Nie, fajnie się maszynka odpycha, normalnie. Jest to absolutnie wystarczające przyspieszenie. Bardzo ładnie idzie. No dobra, sound check. Kurczę, 190 koni, a tak szybki ten samochód jest. Strasznie szybki. Normalny dźwięk czterocylindrowca, ale po prostu no sound check też trzeba robić. Nie da się, nie można tego pominąć. To jest też ważny aspekt w próbach autostradowych. Prowadzenie. A tutaj wychodzi, że jest jednak troszeczkę węższa oponka. 225. Ale na pewno przez te koła i przez te opony właśnie ten samochód tak się ładnie buja. No mój Passat chyba 232. Według GPS-u na maksa też wycisnął, ale to już go tam bujałem, a tutaj? Normalnie na prostym. Tu na pomiar 100-200 nie patrzcie, no bo cisnąłem, teraz muszę zwolnić. Tiry się wyprzedzają. O, można już jechać.
No, dawaj kolego. I prawy pas. Pięknie. Niesamowicie ładnie się ta BMK zbiera, naprawdę. Jak na dwulitrowego diesla jestem zaskoczony. Waga 1735 kg. Shit nagrywa. Mamy szczyt górki 210 według GPS-u. 232 już było. No, 228, 9, 230, 231, 2, 3, 233 km na godzinę. Naprawdę pięknie i to się bujnąłem, rozpędziłem się, wiadomo, troszeczkę z górki. Ole, tutaj mnie ktoś ciśnie. A niektórzy mówią, że kurczę, w Niemczech mało kto jeździ tak szybko. Proszę, 220 km na godzinę. A tutaj, o, Mercedes CL500. Piękna sprawa. Ciśniemy w cieniu aerodynamicznym. Może coś nam to da. Na pewno da. Ale ładnie tutaj na próbę gość leci. Pozdrawiamy. 234 km na godzinę. No, 235 już nawet. Ja pierdzie. Niesamowite. Dajmy tutaj BMC troszeczkę odpocząć. Kurczę, z wrażenia zapomniałem, że musimy zmierzyć 100-200. Akurat zwolnimy. Dobra, spróbujemy. Tutaj będzie trochę z góry, później trochę pod górę. Lepszy taki odcinek niż w ogóle. Z górki, pod górkę i teraz mniej więcej równo.
28 sekund. No i spoko. I tak delikatnie pod wiaterek. No dobra. Nie będziemy już tej BM-eczki cisnąć. Może i pojechalibyśmy szybciej. Ale litości, Boże święty. I tak już pokazała naprawdę, na co ją stać, 235 km na godzinę. Nie wiem, dlaczego producent tutaj 226 wpisał w dane swoje. Ten samochód jest znacznie szybszy. Okej, zużycie paliwa 12 litrów przy takiej jeździe. Elegancko. Także co? Próba odbyła się pomyślnie, obroty sprawdzone, przyspieszenie sprawdzone, spalanie. Ja się z wami żegnam, pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że ta próba niesamowicie wam się podobała. Na razie.